Na wrześniowej konferencji Apple tradycyjnie jak co roku zostały zaprezentowane nowe iPhony, ale nie tylko. Pokazano również nowe smartwatche, Apple Watch serii 9 i Apple Watch Ultra drugiej generacji. Ja miałem okazję przetestować ten pierwszy, a jak się sprawdził? Tego dowiecie się w tym materiale. Na wstępie dodam, że zegarek dotarł do mnie w wersji z GPS w 45 mm aluminiowej kopercie ze sportowym paskiem w kolorze sztormowy błękit. A teraz już do konkretów. Nowego Watcha otrzymujemy w klasycznym, minimalistycznym opakowaniu z ciekawym systemem otwierania, który ukazuje nam kolejne dwa pudełka. Jedno z paskiem, a drugie z kopertą zegarka. Sprawdźmy najpierw pasek, który w aplowskim stylu ładnie wyeksponowano, dodając krótką instrukcję jego zapinania po wewnętrznej stronie pudełka. Wykonano go z fluoroelastomeru, który jest bardzo przyjemny w dłoni. Jest miękki, elastyczny i nie powinien powodować reakcji alergicznych. Jego rozmiar w moim przypadku to S na M, czyli będzie pasował na nadgarstki o obwodzie od 140 do 190 mm. Zapięcie, jak i system mocowania do zegarka pozostały dalej takie same, więc nie będzie problemu z założeniem starszych pasków. Nie jest to oczywiście jedyny dostępny pasek. Apple przygotowało też nowe paski pochodzące w znacznym stopniu z recyklingu, zaprojektowane oczywiście zgodnie z modą dbałości o środowisko. Przejdźmy już do drugiego pudełka, w którym jest oczywiście sam zegarek. Poza tym zbędna papierologia, ale i 1-amperowa ładowarka indukcyjna zakończona plecionym przewodem USB-C o długości 1 metra. Jak to u Apple bywa, Watch 9 zabezpieczony jest dodatkowo papierową wytłoczką, na której widnieje rozmiar koperty. Po rozpakowaniu mam już zegarek w ręku i chyba gdzieś to już widziałem, ale o tym zaraz. Wersja aluminiowa występuje w 5 kolorach: różowym, Starlight, srebrnym, Midnight i czerwonym, a wersja stalowa w złotym, srebrnym i grafitowym. Trzeba jeszcze dodać, że ekran w kopercie aluminiowej został pokryty szkłem Ion X, a w kopercie stalowej zastosowano szkło szafirowe. Co do wyglądu zewnętrznego fizycznie nic się nie zmieniło. Dalej mamy dokładnie ten sam kształt, gdzie po lewej jest głośnik, a po prawej wielofunkcyjne pokrętło Digital Crown, otwór mikrofonowy oraz przycisk boczny. Z tyłu mamy ten sam zestaw czujników, natomiast po przeciwległych stronach znalazły się zagłębienia do wsunięcia paska. Zegarek jest oczywiście pyłoszczelny zgodnie z normą IP6X oraz wodoodporny do głębokości 50 metrów, co teoretycznie pozwala w nim pływać. Okej, złóżmy więc nowego Watcha w całość. System montażu jest bardzo prosty. Wsuwamy, aż usłyszymy delikatny klik i tyle. Aby wymienić pasek, wystarczy wcisnąć przycisk zwalniający i go wysunąć.
W mojej opinii działa to bardzo dobrze i dużo lepiej niż w przypadku Watcha 6 od Samsunga, którego też testowałem na moim kanale. Jakby co, to link znajduje się u góry ekranu. A jak leży na mojej ręce? Przy nadgarstku w okolicach 18 cm rozmiar koperty wydaje się być idealnie dopasowany, natomiast pasek zapięty jest na przedostatnim oczku, więc jeśli ktoś ma większy nadgarstek, to zalecam wybrać rozmiar M na L. Zajrzyjmy teraz nieco głębiej i sprawdźmy, co się zmieniło. Pewnie już się domyślacie, że właściwie niewiele, ale od początku. Po pierwsze jest nowy procesor S9, który ma teraz 5,6 miliarda tranzystorów, czyli o 60% więcej niż w serii 8. Szybszy o 30% układ graficzny i nowy czterordzeniowy system Neural Engine wykorzystujący technologię uczenia maszynowego. Po drugie, zwiększono pamięć na aplikację z 32 do 64 GB. Po trzecie, otrzymaliśmy dwukrotnie jaśniejszy ekran LTPO OLED, który ma teraz jasność dochodzącą do 2000 nitów, co w bardzo słoneczny dzień mocno się przydaje. Podczas testów ani razu nie miałem problemu z odczytaniem informacji na ekranie. Co ciekawe, w nocy jasność ekranu może zejść nawet do jednego nita, co również podnosi komfort użytkowania. Czwartym featurem, który Apple się chwali, jest gest podwójnego stuknięcia palcami, za pomocą którego możemy odebrać lub zakończyć połączenie, wyciszyć budzik, zatrzymać lub rozpocząć odtwarzanie muzyki, zrobić zdalnie zdjęcie iPhone'em, a także sporo innych czynności w większości aplikacji. Funkcja ta została wprowadzona z opóźnieniem, ale od wersji watchOS 10.1 jest już dostępna. Mamy coś jeszcze, a mianowicie poprawione i dokładniejsze wyszukiwanie iPhone'a, który teraz wskaże nam kierunek i szacowaną odległość do poszukiwanego urządzenia. Jeśli wystarczająco się zbliżymy, to dodatkowe sygnały pozwolą nam go zlokalizować. Jak już wspomniałem, zegarek pracuje na systemie watchOS 10, w którym według Apple praktycznie każda aplikacja została gruntownie przebudowana, aby pomieścić jeszcze więcej informacji. Dołożyli również stos inteligentny z najpotrzebniejszymi widgetami i parę pomniejszych usprawnień. Niezależnie od wersji systemu, jaki jest zainstalowany, muszę przyznać, że zegarek działa bardzo płynnie, szybko i bez żadnych widocznych zacięć. Galaxy Watch 6 od Samsunga nieco mu pod tym względem ustępuje. Skoro nowy zegarek jest tak wydajny, to jak to wpłynęło na baterię? No niestety Apple jej nie powiększyło i jest dokładnie taka sama jak w poprzedniku. Jak możecie się domyślać, czas pracy na baterii pozostał bez zmian i jest to według producenta 18 godzin, co realnie daje od 1 do 1,5 dnia użytkowania, w zależności jak używamy zegarka. Czy w razie potrzeby zdążymy go szybko naładować? Sprawdźmy. Od 0 do 80% naładuje się w około 45 minut, a do 100% w godzinę i 15 minut, więc jak dla mnie jest całkiem ok.
Watch 9 ma oczywiście wszystkie potrzebne typy łączności, jak Wi-Fi, Bluetooth, GPS oraz NFC, które pozwala na płatności zbliżeniowe poprzez Apple Pay. Sprawdziłem w różnych sklepach i działa to bez problemu. Wystarczy kliknąć dwukrotnie przycisk boczny, aby móc wygodnie zapłacić. A propos wygody użytkowania, to muszę przyznać, że na początku nie polubiłem się z nowym smartwatchem od Apple. Wydawał mi się mało intuicyjny, a niektórych opcji czy aplikacji musiałem chwilę poszukać. Z czasem się trochę przyzwyczaiłem i było mi łatwiej, ale jednak interfejs w watchach od Samsunga bardziej mi odpowiada. Mimo tego używało mi się go całkiem przyjemnie. Nowy Watch świetnie nadaje się jako przedłużenie funkcjonalności telefonu, na przykład do odczytywania powiadomień, sprawdzania pogody, mierzenia naszej aktywności, śledzenia snu czy rozmów bez użycia telefonu i tu sprawdza się naprawdę dobrze. Jakość rozmów przez zegarek była bardzo dobra i nigdy nie miałem problemu ze zrozumieniem mojego rozmówcy. Wraz z zegarkiem otrzymaliśmy oczywiście nowe tarcze i możliwość doinstalowywania kolejnych, łącząc się z aplikacją Watch na iPhone'ie. Jest ich całkiem sporo, ale to nie jedyna rzecz, którą możemy zrobić. Przede wszystkim mamy tu dostęp do wszystkich ustawień zegarka, a także możliwość instalowania dodatkowych aplikacji. Jest jeszcze druga aplikacja pod nazwą Zdrowie. Agreguje ona wszystkie dane z naszych aktywności i w przejrzysty sposób nam je przedstawia. Sprawdźmy zatem, jak zegarek dokonuje podstawowych pomiarów. Zacznijmy od saturacji, której pomiar jest bardzo szybki i co się okazuje w miarę dokładny. Konfrontowałem go z wynikami, jakie pokazywał pulsoksymetr i w większości pomiarów różnica wynosiła maksymalnie 1 punkt procentowy, więc jak na smartwatch jest dobrze. Pomiar pulsu również działa ok, a jego wyniki zgadzały się ze wskazaniami ciśnieniomierza. Najciekawsze jest jednak badanie EKG, które możemy wykonać sobie sami. Wystarczy przyłożyć palec do pokrętła Digital Crown i odczekać w spokoju 30 sekund do końca pomiaru. Zegarek potrafi wykryć arytmię serca i o tym poinformować, ale nie jest to urządzenie medyczne, także może się czasem mylić i trzeba mieć to na uwadze. Gotowy wykres możemy wyświetlić w aplikacji, zapisać sobie do PDF-a, a w razie potrzeby wydrukować. O wszystkich możliwościach nowego Watcha 9 można by jeszcze długo opowiadać, natomiast ja skupiłem się na tych najważniejszych, o których powinniście wiedzieć. Czy zatem jest to urządzenie warte uwagi? Dla kogoś, kto używa Androida, na pewno nie. Z kolei jeśli posiadasz iPhone'a, to jest to naturalne przedłużenie możliwości telefonu. Czy warto przesiadać się z wcześniejszych modeli? Jeśli używasz siódmej lub ósmej generacji, to ja bym się jeszcze wstrzymał i poczekał na przyszłoroczny model. Jeśli nie miałeś lub nie miałaś jeszcze Apple Watcha i nie zależy Ci na wszystkich nowościach, to możesz spokojnie wziąć starszy model. Jak zawsze decyzja należy do Was. Ja dodam tylko, że używało mi się go dobrze, ale nie jest to sprzęt idealny. Czas pracy na baterii w dalszym ciągu jest zbyt krótki, cena dość wysoka i brakuje mu możliwości ustawienia stałej jasności ekranu. Ja przynajmniej takiej opcji nie znalazłem. Jak coś, to poprawcie mnie w komentarzu. A z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!